Nie wiem, po prostu mapa dwójka jak weszła, mi tam się podobała po czasie. Po prostu zaczęło mi się podobać to, że tak... Nie, jakie była. O, to przecież ta mapa cały czas jest, weź nie mów w czasie przeszłym, bo jeszcze może do niej dojdziemy. Mało osób gra, dlatego że nie znają się na promocji gry. <coughs> A moje ta gra powinna być free to play i elo. Mieć dobrego anty-cheata, żeby kurde cheaterów nie było. O, już mamy neighbora. O kurde! I już chyba wiem, kto jest neighborem. Mawiox chyba. Mawiox. Pewno on. Nie. Nie, po prostu dlatego, bo tak. Czemu już ktoś leży? Co to jest? A, ja już wiem kto. O! Zapomniałem, że jestem liderką. Już chciałem, kurde, Q klikać, dlatego, że chcę odbić przedmiot. Zapomniałem, że przecież liderką jestem. Mogłem od razu ich helpnąć, a nie. Ja pierdzielę. A ja stałem nad nimi i się zastanawiałem. Ja stałem i się zastanawiałem, bo przez cały czas myślałem, że jestem Brave'em, a przecież zmieniłem się w tego. Teraz. Dobra. O! Zabawka.
Good day to you.
No ja zużyłem zabawkę.
Good day to you.
A, on gra na, dru- na drugiej, na trzeciej osobie. Znaczy druga, trzecia. Jeden czerwony? Czekaj, właśnie, bo zawsze otwieram klucz i nie za często się skupiam na tym. Dobra, jeden czerwo. Jezu, jak jemu słabo idzie. Hej, step bro. O kurde, step bro, ej. To nie jest Mawiox, to jest one shot chyba. Tak, to jest one shot, bo Mawioxa mam obok. One shot powalił Team dwa i Chitawa. Zaskoczę cię, ale...
You're the neighbor.
Here's a rifle.
Okej. No kurde! Dobra, olać to! Ja to sram. Więcej razy nie biorę strzelby. Od kogoś. Po prostu ja zawsze od kogoś zmarnuję. No nie wiem. Czerwo, tak? Czerwo, mam czerwo. Mam czerwo, easy z wami. Easy, easy, easy. Chodź, Paweł. Nie musisz niczego szukać, ja już mam. Znaczy ja już mam czerwo. No otwórz, a ty myślisz, że ja żartuję, to ci kurde mówię poważnie, a ty... A siedź cicho, kurde, z tobą się czasami nie idzie dogadać. Easy, doskoczyłem do was.
Hey!
<laughs>
Good day to you. Good day to you.
No.
No.
Dobra, easy z nim.
Hello. No.
Eee!
What?
To było bardzo... O! O, miał mleko.
Hey!
Help! No. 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 Key found.
Ej, uważaj, bo sam zostałeś, sam zostałeś. Nie no, żartuję. O, przeszedł przez kratę. A nie, nie przeszedł. Tam mnie złapał. O, shit! Jak żeście to zrobili? Ciekawe, ciekawe. Ty mnie żeś przysłonił i nie mogłem uciec. Szczerze. No uciekłeś, ja nie uciekłem przez chwilę. Okej, załatwiłem go.
Okay. Okay.
Hey! Good day to you.
Good day to you.
Hey, hello?
Good day to you. Good day to you.
Hello?
O, wchodzi górą, wchodzi górą. O, wchodził dołem. To za cheater. Gdzie on jest? What the fuck? Dobra, chwila, muszę przeskanować ten dom. <laughs> Załatwił! Załatwił cheatała. Jak nie ma powodu, też jesteśmy w jego chałupie.
Neighbor! No, no.
Jesteśmy w jego...
You're the neighbor.
Jesteśmy w jego hajzie. A ty, ty byś się nie zdenerwował, gdyby ktoś był w twojej hajzie i jeszcze ją przeszukiwał i jeszcze, kurde, coś ukradał?
Neighbor.
No, no, no.
A, tam typowe, Polska. O nie, nie doskoczyłem. Kurde, trafił we mnie. Ej, dobra. Dobra, dedu, w końcu. Dobra, ja już biegam do piwnicy i idę na Z W.
Good day to you. Good day to you.
Good day to you. Good day to you. Good day to you.
Good day to you. Hey!
Hello? Good day to you.
Hey! Good day to you.
Hello? Key found.
Hey! Good day to you. Hey!
Good day to you.
Good day to you.
Good day to you.
Good day to you. Run! Help! Help!
Key found.